Najsilniejsze duchem kobiety według znaku zodiaku. Te kobiety nie proszą o wsparcie, same są wsparciem. Kim one są? Tymi, których wewnętrzna siła przeraża nawet los. Subskrybuj, jeśli jesteś gotowy, aby dowiedzieć się, kto rodzi się nieustępliwy. Pierwszym znakiem jest koziorożec. Kobieta koziorożec wydaje się być wyrzeźbiona z kamienia. W jej duszy są tysiące prób, z których każda uczyniła ją silniejszą. Potrafi stanąć tam, gdzie inni się poddają. Nie prosi o pomoc, ponieważ wie, wszystko, co ma, sama sobie wypracowała. Nie ma w niej zbędnych słów, żadnych skarg. Tylko czyny. Jej siła tkwi w samodyscyplinie, zimnym umyśle i wewnętrznym kodzie, którego nie zdradza. Koziorożec się nie łamie. Drugim znakiem jest lew. Kobieta lew to wewnętrzny ogień, który nie gaśnie nawet w absolutnej ciemności. Jej duch nie zgina kolan, nawet gdy cały świat się wali. Jej duma nie pozwala jej płakać publicznie, a jej wolą jest iść naprzód pomimo strachu. Lwica nie szuka wsparcia, sama staje się źródłem siły dla innych. Jej wewnętrzna moc przyciąga i przeraża jednocześnie. Trzecim znakiem jest skorpion.